Witam, z tej strony Klonica Łukasz, mam lat dwadzieścia sześć, interesuję się sportem, psychologią, e, zarabianiem w internecie, ale najważniejsze, zacząłem się też interesować aktorstwem. E, do tej pory brałem udział w czterech, e, dość krótkich epizodach w serialach. E, były to czterdzieści osiem godzin, Kochane Pieniądze, Tajemnice Miłości i Magazyn dziewięć dziewięć siedem. E, występowałem tak naprawdę tylko w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. E, wtedy się zaczęła, można powiedzieć, moja, e, jeszcze mała kariera, ale mam nadzieję, że będzie większa. E, oprócz tego też brałem udział również w tym samym roku, e, w reklamie internetowej. Była to reklama, e, szamponu do włosów i to, co najważniejsze, to brałem też udział, e, w teledysku. Był to teledysk Papuga, e, dość popularny wśród nastolatek, nastolatków. E, ma obecnie dwadzieścia pięć milionów wyświetleń na YouTubie, e, w nieco ponad miesiąc. Także jeśli chodzi o najważniejsze kwestie, to jest tyle. Pozdrawiam.